Siemanko, witam Was na kanale Artur Wilanowski, ze mną Góral.
Siema.
Siemanko. No i powiedz, jak wrażenia po konferencji?
No wrażenia no, pozytywne, że tak powiem. No, nie, nie można tutaj ukrywać, że nie. Yy, no wiadomo, no, przygotowania były gdzieś z zamiarem rewanżu, bo też przechodziło to przez myśl, że jednak możemy się spotkać z Łazarem w rewanżu. No ale no niestety tutaj, że tak powiem, no nie, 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 nie wyszło tak jak yy, gdzieś tam myśleliśmy. Losowanie pokierowało nas na nie, niedźwiedzia. No ale też jesteśmy gdzieś zadowoleni. Plan na walkę się nie zmienia, jest taki sam. Zawodnicy są podobni gabarytowo. Stylem walki może, być może no, niedźwiedź jest spokojniejszy niż łazar, no, że tak ujmę.
No właśnie, jak tam na Niedźwiedzia? Oglądałeś jakieś jego wcześniejsze walki? Jak, jak się zapatrujesz na tego przeciwnika?
Szczerze, no obejrzałem jedną ostatnią jego walkę w, na zasadach K jeden i w sumie z, z, z tego, żeby zainteresować się rywalem, no to byłoby dla mnie na tyle, bo zostawiam to gdzieś trenerowi, nie?
Mhm.
Trener mnie ustawia, trener mi daje po prostu plan na walkę i ja mam go zrealizować, tak? Ja jestem po prostu wytrenowany przez swojego trenera, jestem jego podopiecznym i ja mam dać z siebie wszystko. No, no i tyle.
I z trenerem jesteś obecnie tutaj w hotelu?
Tak, obecnie jestem z trenerem, z Dawidem Durzyńskim z Kuźni Boksu z Opola, więc no jesteśmy dobrej myśli. No.
A jak przygotowania pod, pod Gromdę numer pięć? Jak wyglądały?
Szczerze mówiąc, teraz to były w sumie jedne z najlepszych moich przygotowań, jeśli chodzi o sporty walki, bo w ca-, w cało-, całościowo odbyły się właśnie w jednym klubie, nie, już nie było tak jeżdżenia, po prostu po tutaj, tu, tutaj, tam.
Mhm.
No, skupiałem się po prostu na miejscu i myślę, że przy-, przynie-, przyniesie to zwiększone efekty.
Brałeś udział w paru, można powiedzieć, galach, federacjach. Ko-, Kotsi mi pierwsze, co przychodzi na, do głowy.
No.
I jakbyś mógł nieco też przybliżyć tutaj te walki, ponieważ tam nie ma żadnych zasad.
Tak, no tam nie ma żadnych zasad ze względu na to, że to jest y, undergroundowa federacja. Y, miejsce, czas, y, no, miejsce i czas y, jest, że tak powiem, y, znane na sam koniec ze względu na to, że no, no jest to po prostu nielegalne w Szwecji, y, ale to działa.
Mhm.
Zlatują się tam y, Można krótko ujmując, no, chuligani z całego świata, tak? Którzy chcą sprawdzić swoich sił jeden na jeden i bez jakichkolwiek zasad w klatce, na betonie, więc no, jest to wyższy poziom adrenaliny niż nawet Gromda, bo większe ryzyko, jeśli chodzi o kontuzję, bo tam już można wszystko.
A myślisz, że coś takiego by się przyjęło w polskich warunkach?
Powiem szczerze, że gdzieś już z myślą yy, yy, powstają gdzieś federacje nawet tego, tego, tego samego formatu co K O C, bo zauważyłem, że w Niemczech powstała federacja taka sama, na takich samych zasadach i co najlepsze poszli jeszcze wyżej, bo mogą bić się nawet tam kobiety.
Uuu.
I biją się też tam jeden na jeden, dwóch na dwóch i trzech na trzech. Więc yy, poszli wyżej, że, że realizują się gdzieś. No, ludzie tego chcą, ludzie gdzieś oczekują tej adrenaliny, przemocy. No, lubię, no, lubię to oglądać, tak?
No są właśnie dwie strony, albo walki takie na gołe pięści, mocne bitki, albo fame M M A. Takie dwie kontrowersyjne, można powiedzieć, przeciwieństwa.
No tak, zgadza się, dwa przeciwieństwa.
E, I właśnie poruszyłeś też kwestię trzech na trzech zawodników. W Polsce niedługo też tak, będzie, będzie właśnie miała miejsce taka, e, no, gala.
The War. Tak, zgadza się.
I jak ty się zapatrujesz? Chciałbyś wziąć udział w takich, e, w takich walkach?
Yy, no to jeszcze bym musiał dobrać dwóch kolegów, żeby się bić <laughs> trzech na trzech. No a że, że, że tak powiem, no nie jest też dużo chętnych na, na właśnie takie bitki. Yy, wiadomo, no, te, też można popatrzeć nawet na The War, że nie, nie, nie ma zbytnio chętnych, że tak powiem, ekip w Polsce, które by się decydowały na bicie się trzech na trzech, bo tutaj jest loteria tak naprawdę, bo tutaj może wygrać słabsza, dajmy na to nawet drużyna z prestiżową jakąś tam ekipą w Polsce, bo to jest jednak trzy osoby, to nie jest dziesięć na dziesięć, tylko polega się na tych trzech i tyle.
Mhm. I myślisz, że tam jakakolwiek taktyka może odegrać rolę, czy, czy nie?
A bardzo pewnie, pewnie, że tak, bardzo może odegrać rolę taktyka, no bo głównie może, na, może nawet rozegrać taktycznie, można nawet doskoczyć w dwóch na jednego i od razu położyć jednego. No to już zależy od podejścia do tego.
Mhm. To jeszcze przejdźmy do, do kursu, który przed chwilą mogliśmy zobaczyć i sam wrzucałeś na Instagrama.
Tak.
Jakie jest twoje podejście? Ponieważ według bookmacherów jesteś na straconej pozycji.
No ja myślę, że nikt, ja szczerze mówiąc, yy, patrząc na, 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 na właśnie na te pojedynki na gołe pięści, ja wychodzę z założenia, że tutaj nie ma faworytów. Można to, to popatrzeć na yy, w, na pojedynki, które już były, tak? Choćby nawet Kubiszyn-Żółtaszek.
Mhm.
Kubiszyna stawiali wszyscy na przegranej pozycji z Żółtaszkiem, a tutaj poszedł jeden cios, rozwalone oko, Kubiszyn wygrywa, Kubiszyn ma finał. Więc to jest loteria. To są gołe pięści, można zrobić krzywdę jednym ciosem. Można jednym ciosem znokautować, można jednym ciosem rozciąć, można jednym ciosem usadzić na dupę.
Mhm.
Więc to jest loteria tylko i wyłącznie.
To jeszcze poruszę kwestię turnieju, który również się odbędzie na tej gali. Czy masz jakiegoś swojego fa- faworyta?
Mam swojego, mam, mam swojego faworyta.
Chciałbyś się podzielić?
Na pewno, że mogę się podzielić.
<laughs>
No, tak patrząc na, na kartę turniejową, no, to stwierdzam, że Patryk Gleba jest gdzieś tam moim faworytem, który może wygrać ca, ca, całe te turniejowe zawody.
Mhm. A według Ciebie właśnie co, co zaważa właśnie, jakie ten boks amatorski i jego bardzo duże doświadczenie w tym elemencie, czy coś innego?
Jak zauważyłem, to po prostu myślę, że już dłuższy okres czasu się przygotowywał do tego, bo zaobserwowałem gdzieś na Instagramie, więc myślę, że ten okres przygotowawczy i jego doświadczenie poprzednie, yy, jeśli chodzi o boks, no może tutaj wiele, wiele dać.
Mhm.
Yy, mu, no dojść do wygranej, no może, no, nie ma bez problemu.
Mhm. A jak Ci się podoba pas Gromdy zaprezentowany wczoraj?
No bardzo fajna sprawa, no fajnie, fajnie, że się wszystko rozwija, fajnie, że są pasy, fajnie ten. No i, i co, no, no i my jako mniejsi zawodnicy jeszcze mamy gorzej, no, no wiadomo, no bo tutaj gabaryty też mają wielkie znaczenie w tych walkach, no bo, bo można popatrzeć na King Konga, który mierzy dwa dziesięć i waży sto trzydzieści kilo. No to ja mu dosięgam, że tak powiem, do klatki piersiową i głową. No i to no warunki też tu są dosyć ważne, fizyczne. No ale wiadomo, no nikt się tutaj nie, nie boi nawet warunków fizycznych, bo jeżeli miałbym się nawet bić z King Kongiem, no to wiadomo, że wychodzę i robię robotę i nie, nie, nie poddajemy się, tak? Czy jak się trzeba bić z większym, no to się będzie trzeba bić z większym, będzie się trzeba bić z mniejszym, no to będzie się trzeba bić z mniejszym, no i po prostu tyle, to jest loteria, tak?
A jakbyś mógł powiedzieć, jako taki mniejszy właśnie zawodnik z takim King Kongiem, jest jakaś taka łatwo dostępna taktyka na takiego wysokiego zawodnika?
No ja myślę, że wiesz, no z początku myślę, myślałbym, myślę, że można byłoby zaatakować gdzieś doły, tak, żeby się pochylił bardziej, skupiał się na opuszczaniu rąk, a później, a później atakować górę, no.
Mhm.
No jakieś rozwiązania taktyczne też są, no, no. Można też popatrzeć na yy, jak Zadyma walczył z bykiem, też warunki były, były różne, no i Zadyma gdzieś go tam trafiał, mimo tego, że, że, że był wyższy i tak dalej. Szczęście też mu pomogło, że byku się wycofał za, z, z kontuzją ręki. No dlatego mówię, no to jest loteria. Tutaj może kontuzja wiele zrobić, nawet nie, nie, niekoniecznie ktoś musi wyprowadzić nawet ciosy, a ktoś uderzy zbyt mocno i połamie rękę, tak?
Mhm.
Dlatego szczęście też tutaj pomaga.
Patrząc, aha. Patrząc właśnie jeszcze tak w przyszłość, mamy Gromdę numer pięć, ale jak to będzie z kolejnymi edycjami, czy Cię zobaczymy w następnych edycjach?
Już śmiało mogę powiedzieć, że na pewno tak. Na pewno zobaczycie mnie nie jeszcze na niejednej gromdzie, więc, więc na pewno będę tutaj dłużej. Zawitałem na dłużej.
Jeśli chciałbyś kogoś pozdrowić albo coś powiedzieć do widzów, zapraszam bardzo serdecznie.
Ja bym chciał pozdrowić wszystkie osoby, które mnie wspierają, swoją rodzinę, swoją kobietę, swojego synka. No i przede wszystkim sponsorów, którym też zawdzięczam tutaj Suncrew, Pool Complex, Studio trzynaście, Kush Haze, Centrum Kalinistyki. No i oczywiście pozdrawiam swój klub w Kuźni, Kuźnia Boksu Opole, więc trzymajcie kciuki i to wszystko.
To ja mam jeszcze jednak jedno pytanie, bo poruszyłeś kwestię kalisteniki.
Mm?
Mógłbyś powiedzieć coś więcej na ten temat?
Tak. Yy, mamy w Opolu yy, kalinistykę Body Challenge, który prowadzi Jarosław Bula.
Mhm.
Yy, jest to mój bardzo dobry kolega, który też... Yy, po...
To jest Polska Federacja, tak? Kalisteniki też.
Tak, tak. Oni właśnie teraz niedawno zorganizowali pierwsze zawody Battle dwóch na dwóch, które też im się fajnie udały. Popadały tam re-, pierwsze rekordy Polski w kalinistyce, więc chłopacy się prężnie rozwijają i działają w tym kierunku na, no, w całej Polsce, że tak powiem.
W takim treningu właśnie też to Ci pomaga w przygotowaniach do walki na gołe pięści?
Tak, no powiem szczerze mówiąc, na pewno gdzieś daje to większego powera, jeśli chodzi o dynamikę ciosów czy cokolwiek.
Jakieś zarzucasz tam ciężary na pas, coś takiego, czy bardziej lecisz w wytrzymałościówkę?
Zarzucałem też ciężary, ale powiem teraz, przed tą walką dużo rzeczy odpuściłem. Typowo siłownię, bo jest zbędna tak naprawdę w boksie siłownia, bo gdzieś więcej będziemy potrzebować do mięśni tlenu, co, co, co się prze, przeistacza też, że no, tu w boksie trzeba się poruszać, wyprowadzać ciosy.
Mhm.
No nie można być spiętym, że tak powiem, bo im bardziej się zepniemy, tym więcej tego tlenu stracimy, tak?
Mhm. To jeszcze na koniec, y, uczęszczasz również do fizjoterapeutów i tym podobnych rzeczy? Skoro mówisz tutaj o jakichś spięciach, jak wygląda ta kwestia?
A tutaj kwestia, powiem, nie, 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 nie chodzę gdzieś tak, już tak daleko, aż tak już, już jeszcze nie odbiegam właśnie, <laughs> że tak powiem, bo też czasami nie ma na to wszystkiego czasu.
No jasne.
A, ale nie mam jakichś tam problemów z kontuzjami czy cokolwiek. Pozostałe stare kontuzje, że tak powiem, po innych pojedynkach, ale jest dobrze.
No to teraz już ostatecznie nie mam więcej pytań. Możemy zbić przysłowiową pionę na koniec.
Pewnie.
Sponsorem kanału jest sklep internetowy c b d originals kropka p l.